Czy hashtagi mają jeszcze znaczenie? Explore, Viral, Instagood? Brzmi znajomo? Może właśnie wrzuciłeś pod post dwadzieścia osiem hashtagów, licząc na cud? Tylko czy to jeszcze ma jakikolwiek sens? W tym odcinku bierzemy na warsztat coś, co przez lata było świętym gralem Instagrama. Hashtagi. Dowiesz się, co tak naprawdę powiedział o nich C E O platformy i dlaczego to, co działało w dwa tysiące osiemnastym roku, dziś może tylko szkodzić. Zobaczysz, czym algorytm zastąpił hashtagi, jak rozpoznaje treść Twoich postów i co warto robić, żeby docierać do większej liczby osób bez spamu, bez kombinowania i bez marnowania energii. Jeszcze kilka lat temu hashtagi były jednym z głównych narzędzi do zdobywania zasięgu. Wrzucało się trzydzieści tagów i czekało. Czasem działało, czasem nie, ale wielu twórców było przekonanych, że to właśnie dzięki hashtagom ich posty zdobywały zasięg i docierały do nowych osób. Dlaczego? Bo wtedy Instagram naprawdę potrzebował tych znaczników, żeby zrozumieć, o czym jest dana treść. Hashtagi pomagały algorytmowi kategoryzować posty i podpowiadać je odpowiednim osobom. Tylko że od tego czasu wszystko się zmieniło. Algorytm przeszedł rewolucję. Dziś Instagram rozumie, co publikujesz, nawet jeśli nie dodasz ani jednego hashtagu. Dla algorytmu ważniejsze są dziś inne rzeczy, o których zaraz dowiesz się więcej. C E O Instagrama Adam Mosseri powiedział to wprost. Hashtagi nie mają już znaczenia. I to nie są żadne domysły, e, interpretacje czy pogłoski z Twittera. To jest oficjalne stanowisko prosto z Instagrama. Mosseri wyjaśnia, że platforma nie potrzebuje już hashtagów, żeby zrozumieć, o czym jest post. Dlaczego? Bo algorytm jest po prostu mądrzejszy. Zamiast polegać na słowach po znaku hash, opiera się na czymś znacznie bardziej precyzyjnym, na pełnym kontekście Twojej treści. To znaczy, że Instagram analizuje tekst, który jest wyświetlany na ekranie, to, co mówisz w nagraniu, nawet jeśli nie dodajesz napisów, słowa z opisu, komentarze pod postem, a także zaangażowanie odbiorców, czyli to, czy ktoś wysyła Twój, e, post dalej, zapisuje, reaguje, komentuje, e, lub czy zatrzymuje się na nim dłużej. Wszystko to razem tworzy tak zwane sygnały semantyczne, czyli informacje, które mówią algorytmowi dokładnie, o czym jest dana treść i komu warto ją pokazać. I teraz ważna rzecz. Wiele osób nadal używa hashtagów tak samo jak pięć lat temu. Wrzuca gotowe zestawy z internetu pełne tagów typu viral, for you, reels, explore.
Tylko że dziś te hashtagi są nadużywane, wyeksploatowane i często szkodliwe. Instagram jasno zaznaczył, że używanie takich ogólnych hashtagów może nie tylko nie pomóc, ale wręcz obciąć zasięg. Dlaczego? Bo wygląda to jak spam, jakbyś próbował oszukać system i przypisać swoją treść do wszystkiego naraz, zamiast jasno zakomunikować, o czym tak naprawdę jest Twój post. I właśnie dlatego Mosseri podkreśla, liczy się jakość przekazu, a nie sztuczki i magiczne triki. No dobrze, skoro hashtagi przestały działać, to co w takim razie działa? Co algorytm naprawdę bierze pod uwagę, żeby zdecydować, komu pokazać Twój post? Jest kilka bardzo konkretnych rzeczy, które mają dzisiaj dużo większe znaczenie niż jakikolwiek tag. Po pierwsze, tekst w wideo. Instagram odczytuje wszystkie napisy i słowa, które pojawiają się na ekranie. Jeśli w pierwszych sekundach pokazujesz na przykład tytuł pięć sposobów na lepszy sen, to platforma od razu wie, że to treść o zdrowiu, rytmie dobowym i relaksie. To działa jak temat maila. Od tego zależy, czy ktoś go otworzy i kto obejrzy dalej. Po drugie, dźwięk. Algorytm słucha, co mówisz, dosłownie. Jeśli nagrywasz voiceover i opowiadasz, że to przepis na wegańskie brownie, to Instagram wie, że to nie będzie tutorial makijażowy i może pokazać ten post osobom, które szukają przepisów albo interesują się zdrowym stylem życia. Po trzecie, opis posta. Dobry opis to dziś absolutna podstawa. To nie tylko miejsce na call to action czy krótką myśl. To jeden z najważniejszych elementów, który mówi Instagramowi, o czym naprawdę jest treść i czy warto ją pokazać dalej. Po czwarte, komentarze. Nie tylko to, ile ich jest, ale też co w nich piszą ludzie. Jeśli pojawiają się pytania, konkretne słowa kluczowe, dyskusje wokół tematu, to sygnał dla algorytmu, że post porusza coś ważnego i że warto go promować dalej do kolejnych osób. I wreszcie udostępnienia. To obecnie jeden z najsilniejszych sygnałów dla zasięgu. Silniejszy niż lajki, silniejszy nawet niż zapisy, bo jeśli ktoś wysyła Twój post dalej, to znaczy, że widzi w nim wartość. A Instagram na tym właśnie dobiera swoje rekomendacje. W skrócie, jeden dobrze przemyślany opis z mocnym otwarciem i konkretnym przekazem daje Ci dziś więcej niż dwadzieścia przypadkowych hashtagów. Zamiast kopiować zestawy z internetu, lepiej zadać sobie pytanie, co mój odbiorca widzi, słyszy i rozumie z tego posta. Bo to właśnie na podstawie tych elementów Instagram decyduje, czy warto pokazać Twoją treść dalej, czy zostawić ją w zamkniętym kręgu stałych obserwatorów.
Hashtagi to już nie są drzwi do wielkiego zasięgu. Kiedyś miały znaczenie, dziś są jedynie dodatkiem, a czasem wręcz przeszkodą. Instagram nie potrzebuje ich, żeby wiedzieć, o czym mówisz. Rozumie Twoją treść bez żadnego tagu i często robi to lepiej niż myślisz. Zamiast więc skupiać się na kopiowaniu zestawów hashtagów, warto zadać sobie pytanie, czy mój opis jest konkretny, czy mówię wprost, o czym jest moja treść i czy moje wideo ma mocne otwarcie, które przyciągnie uwagę i czy ktoś będzie chciał to wysłać dalej. Bo właśnie jakość, kontekst, reakcja odbiorcy decyduje dziś o zasięgu. Nie skróty, nie sztuczki, tylko dobrze zaprojektowany przekaz, który trafia do właściwych ludzi. To jest prawdziwy sposób na wzrost w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jeśli chcesz więcej takich aktualnych wskazówek prosto z Instagrama, kliknij subskrybuj, aby nie przegapić przyszłych treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.